Frytki z batatów różnią się smakiem od swoich tradycyjnych ziemniaczanych odpowiedników. Są nieco bardziej słodkie i tym samym zyskują znacznie więcej zwolenników. Takie danie możemy z łatwością przygotować w domu we frytkownicy beztłuszczowej. Potrzebujemy do tego oczywiście surowych frytek z batatów. Ja mam tutaj już przygotowaną moją porcję. Są to surowe frytki obtoczone delikatnie w oliwie, ulubionych przyprawach oraz skrobi ziemniaczanej. Dlaczego w skrobi? Sprawi ona, że frytki będą bardziej chrupiące. Ja moje frytki z batatów przygotowywać będę we frytkownicy Tefal Dual Easy Fry and Grill, którą mieliśmy okazję testować. Jako że jest to frytkownica dwukomorowa, a moich frytek troszeczkę się nazbierało, to do ich upieczenia wykorzystam obydwie komory frytkownicy. Gdy już surowe frytki są wyłożone w koszach frytkownicy, nie pozostaje nic innego jak rozpocząć pieczenie. Ustawiam tutaj ręcznie temperaturę dwieście stopni oraz czas pieczenia dwadzieścia minut. A tak prezentują się rezultaty. Teraz wystarczy frytki z batatów przełożyć tylko na talerz, posolić oraz ewentualnie dodać ulubione dodatki i sosy. No i smacznego!